Szept ciszy, kontynuacja. Lyra, której imię okazało się być Lyra, nie przestraszyła się pary, która uniosła się z moich nozdrzy. Jej oczy zalśniły jeszcze jaśniej, a na twarzy pojawił się delikatny uśmiech. Dotknęła mojego ciała, a ja poczułem ciepło, nie ogień, lecz ciepło zrozumienia, które przeniknęło moją skórę. To był moment, w którym granice między gatunkami przestały istnieć, a cisza między nami wypełniła się niezrozumiałą, ale potężną melodią. Lyra nie szukała siły w zniszczeniu, lecz w odrodzeniu, tak jak ja, a jej wrażliwość sprawiła, że widziała w mojej odmienności coś wyjątkowego. Odtąd często przychodziła pod spalone drzewo, słuchając opowieści o dolinie, a ja uczyłem ją szeptu ziemi i wiatru. Moje skrzydła, kiedyś zbyt spokojne, teraz niosły nas w dal. Lyra siadała na moim grzbiecie, a ja unosiłem się nad odradzającą się doliną. Z góry widziałem, jak z popiołu wyrasta trawa, a spalone drzewa powoli pokrywają się zielenią. Widziałem też, jak ludzie z miasta na północy, początkowo pełni strachu, zaczynają patrzeć z ciekawości. Para, która wydobywała się z mojego ciała, teraz już nie była tylko sykiem, ale miękkim, ciepłym obłokiem, który leczył i sprawiał, że kwiaty rozkwitały w miejscach, gdzie wcześniej panowała jedynie pustka. Lyra uczyła mnie, jak wykorzystać moją ciszę do uzdrawiania, a każdy nowy pęd był dowodem na to, że życie zawsze znajdzie sposób, by odrodzić się. W końcu wieść o moim istnieniu i o odrodzeniu doliny dotarła do innych smoków. Przyleciały. Nie z wrzaskiem i ogniem, lecz z ostrożną ciekawością. Spojrzały na dolinę, która tętniła życiem, i na mnie, smoka, który nie pluł ogniem, a mimo to był potężny. Lyra, stojąc u mojego boku, nie bała się ich potęgi, lecz spojrzała im prosto w oczy. Zrozumiały. Zobaczyły, że moja cisza nie była brakiem, lecz innością, która przyniosła wzrost i uzdrowienie. Niektóre z nich, te stare i mądre, schyliły głowy w geście szacunku, akceptując nową formę mocy. Moja misja, jak mi się wydawało, nigdy się nie skończyła. Zrozumiałem, że nie chodzi o to, by walczyć ogniem przeciwko ogniowi, lecz o to, by pokazać inną drogę. Stałem się strażnikiem odrodzenia, smokiem, który leczył, a nie niszczył. Lyra stała się moją powierniczką, a jej obecność udowadniała, że nie jestem sam w tej podróży. Razem stworzyliśmy most między światem ludzi a światem smoków. Most zbudowany z ciszy, zrozumienia i wspólnej troski o życie. Jeśli i ty kiedyś czułeś, że twój ogień jest inny, przemyśl subskrypcję, bo być może też jesteś zrobiony z czegoś więcej.